Bitcoin kropka p l. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Analizy Rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniem jakichś konkretnych coinów, to śmiało dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym materiałem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszego partnera, czyli kantoru wymiany kryptowalut wymień bitcoina kropka p l. Bez zbędnego gadania przejdźmy jednak do tego, co dziś najistotniejsze, a więc do analizy i standardowo jak zwykle rozpoczynamy od omówienia bieżącej sytuacji na notowaniach Bitcoina, którego cena w dalszym ciągu utrzymuje się jeszcze nieco powyżej poziomu sześćdziesięciu jeden tysięcy dolarów i walczy o to, aby nie spaść poniżej tego technicznego wsparcia. Jest to bardzo fajna strefa, dość istotna strefa, mówiłem o niej już na przestrzeni ostatnich kilku tygodni wielokrotnie. Dodatkowo jest to poziom, który dość ładnie pokrywa się obecnie z mierzeniem pięćdziesięciu procent korekty Fibonacciego z wcześniejszego ruchu wzrostowego. Póki co nie pojawiła się jednak w tym miejscu żadna ponadprzeciętnie duża presja popytowa wskazująca na swego rodzaju odbicie i powrót Bitcoina na ścieżkę wzrostów. Można więc przyjąć, że pierwsza kryptowaluta utknęła w niezwykle wąskim przedziale, wąskim zakresie pomiędzy właśnie horyzontalnym wsparciem w rejonie sześćdziesięciu jeden tysięcy dolarów, a oporem wyznaczającym, e, wyznaczanym przez linię tendencji spadkowej, która kreśli też poniekąd górne ograniczenie tego równoległego kanału, który niemal od początku kwietnia właściwie na Bitcoinie tutaj e, obserwujemy, więc e, mieliśmy bardzo ładną reakcję popytową wskazującą na potencjalne odbicie od sześćdziesięciu jeden tysięcy dolarów w czwartek w poprzednim tygodniu, no i w piątek silną reakcję podażową wskazującą na potencjalne odbicie od wspomnianej już linii e, tendencji. Teoretycznie rynek zasygnalizował odbicie od jednego, odbicie od drugiego i w mojej ocenie to, co będzie w tym momencie najlepsze chyba, to uzbrojenie się po prostu w cierpliwość i poczekanie chwili, aż notowania Bitcoina się określą i wybiją albo powyżej linii tendencji spadkowej, albo poniżej sześćdziesięciu jeden tysięcy dolarów. Niestety zdaje się, że szanse na realizację tego drugiego scenariusza, czyli spadku poniżej sześćdziesięciu jeden tysięcy dolarów, są nieco większe, bowiem Bitcoin utrzymuje się w granicy tego wsparcia już od kilku ładnych dni. Jak dotąd żadna większa presja popytowa wskazująca na odbicie się nie pojawiła, natomiast kiedy w drugiej połowie tygodnia dotarł do linii tendencji spadkowej, to presja podażowa pojawiła się właściwie natychmiast. I tutaj jest jedno dość istotne wydarzenie, na które warto będzie zwrócić uwagę. A mianowicie już w najbliższą środę, czyli piętnastego maja o godzinie czternastej trzydzieści czasu polskiego B L S opublikuje dane dotyczące inflacji konsumenckiej w Stanach Zjednoczonych. To jest raport, który na przestrzeni kilku ostatnich miesięcy przyczyniał się do podwyższonej zmienności na notowaniach dolara amerykańskiego i rynków z nim skorelowanych, w tym także tych ujemnie skorelowanych, czyli aktywów ryzykownych, akcji i kryptowalut. A związane to było bezpośrednio z rewizjami oczekiwań dotyczących przyszłych działań Rezerwy Federalnej. No i teraz warto zbudować sobie pewien kontekst. Jeszcze niedawno, tak naprawdę z dwa miesiące temu, rynki finansowe zakładały, że Rezerwa Federalna, czyli taki powiedzmy Narodowy Bank Polski tylko w Stanach Zjednoczonych, Bank Centralny Amerykański, ten najważniejszy bank centralny na świecie, zdecyduje się obniżyć stopy procentowe po raz pierwszy w czerwcu bieżącego roku. My mamy połowę maja i na ten moment szacuje się, że żadnej obniżki w czerwcu nie będzie. Po tym jak inflacja konsumencka w Stanach Zjednoczonych na przestrzeni ostatnich miesięcy wzrastała, widzimy ten wzrost w lutym, widzimy ten wzrost w marcu, no zmieniono te oczekiwania, zrewidowano je na tyle, że na ten moment scenariusz bazowy zakłada, iż pierwsza obniżka stóp procentowych będzie miała miejsce dopiero w połowie września bieżącego roku, a i to nie jest scenariusz jakoś nad wyraz mocno wyceniany, bowiem jak spojrzymy sobie na konkretne liczby, to okazuje się, że inwestorzy wyceniają na niespełna czterdziestodziewięcio, czy z niespełna czterdziestodziewięcioprocentowym prawdopodobieństwem, że rzeczywiście Rezerwa Federalna we wrześniu stopy procentowe obniży, ale dają też prawie trzydzieści dziewięć procent szans na to, że żadnej obniżki we wrześniu nie będzie i będziemy musieli na nią poczekać nawet do listopada bieżącego roku. Oczywiście to jest kwestia bardzo zmienna. Te wartości zmieniają się z dnia na dzień, czasami kilka razy w ciągu dnia. Można szacować, że mogą one dość wyraźnie zmienić się w środę po godzinie czternastej trzydzieści, kiedy poznamy dane dotyczące inflacji konsumenckiej, choć na jakieś drastyczne zmiany ja osobiście bym nie liczył, chyba że finalny odczyt inflacji będzie jakimś gigantycznym zaskoczeniem. I teraz przypomnijmy sobie jeszcze jedną publikację. Publikację z nieco ponad tygodnia, sprzed nieco ponad tygodnia, czyli publikację danych z rynku pracy za kwiecień. To jest raport, z którego dowiedzieliśmy się, że zmiana zatrudnienia w kwietniu wyniosła w Stanach Zjednoczonych zaledwie sto siedemdziesiąt pięć tysięcy etatów. To był wynik rozczarowujący, rozczarowujący też z innego powodu. Rozczarowały dane dotyczące inflacji płacowej, ale, a więc wzrostu wynagrodzeń. Ale to wszystko, ta niewielka zmiana zatrudnienia znalazła swoje odzwierciedlenie we wzroście nieoczekiwanym, wzroście stopy bezrobocia. I to jest czynnik negatywny, wskazujący na to, że Pojawiło się już jakieś ochłodzenie na amerykańskim rynku pracy, co mogłoby z kolei e, szturchać trochę decydentów Federalnego Komitetu do Spraw Operacji Otwartego Rynku, by być może rozważyli chociaż nieco szybsze obniżanie stóp procentowych. Natomiast żeby w ogóle taka dyskusja mogła zaistnieć, najpierw inflacja konsumencka musiałaby zacząć spadać, dlatego że jeżeli inflacja konsumencka będzie wzrastać, to nawet jak rynek pracy będzie się zawalać, to Rezerwa Federalna nie będzie za bardzo skora do tego, żeby stopy procentowe obniżać, bo jeżeli taką obniżkę by przeprowadzili, inflacja bardzo szybko zaczęłaby jeszcze szybciej wzrastać, a to w konsekwencji zmusiłoby wręcz decydentów w Banku Centralnym do tego, żeby ponownie podnosić stopy procentowe na większą skalę niż wynosiłaby ewentualna krótkoterminowa obniżka. Więc co teraz będzie ważne? Teraz kluczowe znaczenie będzie miały, będą miały dane dotyczące inflacji konsumenckiej. A dlaczego uważam, że jakiejś wielkiej zmiany i rewizji oczekiwań dotyczących terminu pierwszej obniżki nie będzie? Dlatego, że przynajmniej na ten moment inwestorzy, ekonomiści właściwie szacują, że inflacja w Stanach Zjednoczonych rzeczywiście spowolni, ale tylko symbolicznie. Z poziomu trzech i pół procent w kwietniu, czy czekajcie, już w marcu, tak, trzy i pół procent w marcu do trzy przecinek cztery w kwietniu. W ujęciu miesiąc do miesiąca miałaby ona utrzymać się na poziomie zero przecinek cztery procent i ten odczyt miesiąc do miesiąca, on jest dość istotny w mojej ocenie. Ja zwracałem Waszą uwagę na te odczyty miesiąc do miesiąca już pod koniec ubiegłego roku, kiedy choć tutaj jeszcze sytuacja w ujęciu rok do roku nie wyglądała wcale bardzo źle, to w ujęciu miesiąc do miesiąca już obserwowaliśmy wzrost. W październiku ceny rosły bowiem wobec cen z września o jedną dziesiątą punktu procentowego. W listopadzie i grudniu o dwie dziesiąte, w styczniu trzy dziesiąte, styczeń, luty zero przecinek cztery i szacuje się, że w kwietniu ta dynamika się utrzymała. Nie jest to dynamika, która przemawia na korzyść jakiegoś wielkiego spadku inflacji w ujęciu rok do roku. Jest to bowiem całkiem wyraźny, całkiem wysoki wzrost cen w relatywnie krótkim czasie. Mówimy tu o odstępie zaledwie miesięcznym. I teraz kiedy sytuacja mogłaby się zmienić i jak może to wpływać potencjalnie na notowania Bitcoina? Jeżeli rzeczywisty, finalny odczyt, ten, który zostanie opublikowany w środę o godzinie czternastej trzydzieści, okaże się niższy od oczekiwanego, czyli inflacja nie wyniesie wcale trzy przecinek cztery procent, tylko wyniesie trzy przecinek trzy procent, a najlepiej gdyby wyniosła trzy przecinek dwa albo trzy przecinek jeden, ale szanse na to, że tak się stanie, są naprawdę marginalne, wówczas moglibyśmy oczekiwać bardzo ładnego wzrostu notowań aktywów ryzykownych, czyli mogłyby wzrastać akcje, mogłyby wzrastać kryptowaluty, a związane byłoby to z tym, że większy niż oczekuje się spadek inflacji być może zmieni te oczekiwania dotyczące terminu pierwszej obniżki, być może ona nastąpi szybciej, możliwe, że nie musielibyśmy czekać do listopada albo września, tylko ta obniżka zostałaby ogłoszona, no niekoniecznie od razu w czerwcu, ale na przykład z końcem, e, z końcem lipca. Póki co szanse na taki scenariusz są raczej niewielkie, ale to właśnie zmienność rynkowa zależy od tego, jak dużą niespodziankę dają dane, e, makroekonomiczne, które są publikowane. Czyli jeżeli odczyt inflacji wyniesie tyle, ile zakładają ekonomiści, więc trzy przecinek cztery procent, no to nie będzie to żadnym zaskoczeniem, bo dziś już wszyscy się na to przygotowują. Dzisiaj taki scenariusz, taka wycena jest właściwie ujęta, e, na rynku i to, co może przełożyć się na większą zmienność, to jest maksymalnie duże zaskoczenie, czyli finalny odczyt musi różnić się od oczekiwanego. Im większa jest różnica pomiędzy finalnym odczytem a odczytem oczekiwanym, zakładanym przez ekonomistów, tym większa jest, bardziej dynamiczna, wyraźna jest reakcja rynku. Jeżeli ta różnica będzie zauważalna, wtedy zmienność też będzie większa. Natomiast gdyby okazało się, że inflacja wcale nie spada ani do trzy przecinek cztery, ani do trzy przecinek trzy, ani niżej, tylko wręcz przeciwnie, utrzymuje się na poziomie trzy i pół procent albo jeszcze, nie daj Bóg, wzrosła do trzy przecinek sześć procent, no to w takim scenariuszu, w mojej ocenie, należałoby przygotować się naprawdę na jeszcze dalszy spadek bitcoina, spadek poniżej sześćdziesięciu jeden tysięcy dolarów, a być może spadek w kierunku czy to pięćdziesięciu sześciu, czy nawet pięćdziesięciu trzech tysięcy dolarów. Dlatego, że wzrostowe odbicie inflacji, czy właściwie kontynuacja rajdu wzrostowego wskaźnika C P I oddalałaby jeszcze bardziej ten, e, termin pierwszej obniżki. Gdyby okazało się, że inflacja konsumencka w Stanach Zjednoczonych nie spadnie, tak, czy nie spadła w kwietniu, no bo mówimy o odczycie za poprzedni miesiąc, to już się wydarzyło, e, tylko my jeszcze nie wiemy, co się wydarzyło. Jeżeli ta inflacja rzeczywiście nie spadła do trzy przecinek cztery, tylko utrzymała się bądź wręcz wzrosła, to w mojej ocenie cyferki, które ulegną zmianie, to będą cyferki tutaj. Te wartości się zwiększą, a te wartości się zmniejszą, czyli różnica pomiędzy oczekiwanym, e, ust-, e, stabilizowaniem stóp procentowych we wrześniu, a ich obniżką się zatrze i tak naprawdę być może ten konsensus będzie nagle zakładał, że pierwsza obniżka będzie dopiero miała miejsce właśnie w listopadzie. To jest kwestia bardzo płynna, bardzo zmienna i tak jak mówię, wiele się może tutaj zmieni-, zmienić w środę po południu, bo te wartości one się zmieniają z dnia na dzień, ale największe skoki, największe wahania tych wartości i rewizje oczekiwań są tak naprawdę na przestrzeni ostatnich miesięcy tylko dwukrotnie. Najpierw, kiedy poznajemy dane z rynku pracy, a później, kiedy poznajemy dane dotyczące inflacji konsumenckiej, bo są dwie składowe, na które Rezerwa Federalna, e, bierze poprawkę podczas podejmowania decyzji dotyczących przyszłych działań, e, dotyczących stóp procentowych. Oczywiście ostatnio mieliśmy m, dość słabe dane z rynku pracy, a tu jakiejś wielkiej rewizji nie było, ale tłumaczyłem Wam to po właśnie tamtym raporcie, że takiej rewizji być nie mogło, bo nie można nagle oczekiwać szybszych obniżek stóp procentowych w momencie, kiedy inflacja wciąż wzrasta, wciąż jest zbyt wysoka niż poziomy akceptowalne przez decydentów w banku centralnym. Więc w mojej ocenie istnieje pewne prawdopodobieństwo, że Bitcoin będzie, powiedzmy, stabilizował się w okolicy obecnie testowanego pułapu wsparcia nawet do środowego popołudnia, czyli niewielka zmienność, zmienność, którą obserwowaliśmy w sobotę, w niedzielę, być może będzie także kontynuowana w poniedziałek, we wtorek i dopiero w środę po południu pojawi się coś większego, coś wyraźniejszego. W mojej ocenie może być to bezpośrednio skorelowane z danymi dotyczącymi inflacji konsumenckiej. Trzymajmy kciuki, żeby ta inflacja spadła, najlepiej bardziej niż oczekują ekonomiści. Wtedy Bitcoin mógłby wybić z tego równoległego kanału górą, a to z kolei bardzo fajnie mogłoby napędzić dalszą zwyżkę, czy to w kierunku sześćdziesięciu siedmiu, czy nawet siedemdziesięciu, ponad siedemdziesięciu trzech tysięcy dolarów, ale zdaje się, że na ten moment nie jest to scenariusz, który trzeba jakoś szczególnie brać pod uwagę. W mojej ocenie wciąż warto brać pod uwagę to ryzyko, że Bitcoin może jeszcze pogłębić sobie tę tendencję spadkową, którą na przestrzeni ostatnich kilku tygodni obserwowaliśmy. Ok, lećmy dalej. Zerknijmy sobie na to, co dzieje się aktualnie na notowaniach Ethereum, a tutaj po tym, jak kurs odbił od linii tendencji wzrostowej, wyznaczającej dolne ograniczenie tego wcześniejszego klina, mówiliśmy o tym ostatnio, pojawiły się spadki. Spadki doprowadziły do zejścia poniżej trzech tysięcy czterdziestu dolarów, następnie pojawiło się odbicie wzrostowe, korekta, retest. Mówiliśmy dokładnie, jak rynek retestował ten poziom w piątek, w piątkowym materiale. Odbicie od niego zainicjowało spadek i Ethereum powróciło sobie w rejon dwóch tysięcy ośmiuset sześćdziesięciu dolarów. Jeśli natomiast ta wyprzedaż będzie kontynuowana, jeśli kurs tej kryptowaluty osunie się jeszcze poniżej tego obecnie testowanego wsparcia, to kolejnym zasięgiem jest strefa dwóch tysięcy sześciuset osiemdziesięciu dolarów, ewentualnie niżej dwa tysiące czterysta. Nie zakładam, żebyśmy musieli spadać do dwóch tysięcy czterystu dolarów, ale spadek do dwóch tysięcy sześciuset osiemdziesięciu wydaje mi się jak najbardziej prawdopodobny. No i przejdźmy sobie do projektów, które to Wy zaproponowaliście do przeanalizowania podczas materiału w tym tygodniu i na początek, na pierwszy ogień trafia Tao, a więc BitTensor, projekt, którego kurs zaliczył w ostatnim czasie spadek, nie wcale taki najmniejszy spadek i koniec końców notowania osunęły się poniżej technicznego wsparcia zlokalizowanego gdzieś w rejonie trzystu osiemdziesięciu dolarów. Biorąc pod uwagę, że pokonanie jednego technicznego wsparcia zwykle napędza spadek w kierunku kolejnego technicznego wsparcia, można oczekiwać tutaj dalszej wyprzedaży w kierunku trzystu piętnastu dolarów. Nie jest to gigantyczny zasięg jakiś, ale właśnie w rejonie trzystu piętnastu dolarów ja dostrzegam kolejny pułap wsparcia. Ewentualnie dalej moglibyśmy zwracać uwagę na rejony dwustu siedemdziesięciu i dalej dwustu trzynastu dolarów. Kolejnym projektem, który zaproponowaliście do przeanalizowania, jest A G I X, a więc Singularity Net. W tym przypadku wyznaczam pewną linię tendencji. Ja ją kreśliłem z perspektywy interwału dziennego. Na H cztery ona oczywiście tak super dokładnie nie wygląda, natomiast na interwale dziennym opór, wsparcie, wsparcie, opór, opór, więc wygląda to całkiem, całkiem sensownie. No i teraz tak, jeżeli ta wyprzedaż będzie kontynuowana, to oczywiście jedną z ciekawszych stref, do których kurs mógłby ewentualnie zmierzać, jest ta przestrzeń między pięćdziesiąt osiem a sześćdziesiąt cztery centy. Natomiast jeżeli sobie troszeczkę tę sytuację przybliżymy, to zauważymy, że bardzo ciekawe wsparcie możemy wyznaczyć tutaj w okolicy osiemdziesięciu centów. To jest pierwszy poziom. On był testowany tu jako wsparcie, on był testowany tu jako wsparcie, on był testowany tu jako wsparcie, a tutaj jako opór, więc właściwie granica osiemdziesięciu centów jest w tym momencie najbliżej zlokalizowanym wsparciem, na które w mojej ocenie warto tutaj będzie zwracać uwagę. Jeśli chodzi natomiast o Algorand, w tym przypadku kilka dni temu doszło do zejścia poniżej linii tendencji wzrostowej, takiej bardzo lokalnej, ale może to przyczynić się do dalszego ruchu spadkowego. Przy czym, choć z perspektywy interwału dziennego widzimy, że niezwykle istotne wsparcie zlokalizowane jest w rejonie czternastu i ośmiu dziesiątych centa, a więc zero czternaście osiemdziesiąt, to bardzo fajny punkt możemy także wyznaczyć w rejonie szesnastu i pół centa i jeżeli mnie pamięć nie myli, to jest to strefa, którą także dość ładnie widać z perspektywy interwału czterogodzinnego. Ona była testowana już w połowie kwietnia, bardzo ładnie jako wsparcie i na samym początku maja także jako wsparcie została przetestowana, więc szesnaście i pół centa to jest wsparcie numer jeden, do którego Algorand może w najbliższym czasie podążać. Axie Infinity. W tym przypadku wyznaczyłem jakąś linię tendencji wzrostowej wyżej. Od niej się odbiliśmy. Z perspektywy interwału dziennego wygląda ona dziwacznie, natomiast z perspektywy interwału czterogodzinnego już jak najbardziej znajduje swoje uzasadnienie. To, co jednak jest teraz istotne, to to, że notowania Axie Infinity znajdują się w rejonie technicznego wsparcia. Właściwie ja tu wyznaczam taką strefę pomiędzy sześć pięćdziesiąt pięć a sześć osiemdziesiąt siedem i tak naprawdę, żeby ta wyprzedaż mogła być kontynuowana dalej, konieczne byłoby wybicie z tego układu dołem, czyli spadek Axie Infinity poniżej sześciu dolarów i pięćdziesięciu pięciu centów. Jeśli natomiast coś takiego się wydarzy, rzeczywiście kurs osunie się poniżej tego wsparcia, to mógłby on kontynuować swój rajd spadkowy nawet w stronę pięciu dolarów i czterdziestu pięciu centów, bo właściwie dopiero tam zlokalizowany jest kolejny pułap wsparcia. Kolejnym projektem zaproponowanym przez Was do przeanalizowania był Chiliz. W tym przypadku mieliśmy całkiem sensowne wzrosty, obserwowaliśmy je od połowy kwietnia. One przyczyniły się do tak naprawdę przetestowania i oporu wysokości dwunastu centów i właściwie pod trzynaście dobijaliśmy i tu właśnie ta strefa bliżej trzynastu centów jest na ten moment nieco ciekawsza, czyli zero dwanaście osiemdziesiąt pięć. Tu był opór, wsparcie, wsparcie, opór, opór. Dzisiaj tak naprawdę o poranku obserwujemy próbę zejścia poniżej poziomu dwunastu centów. No i jeżeli tylko ta próba się powiedzie, no to notowania Chiliz mogłyby zmierzać dalej na południe do kolejnego wsparcia, a to ja kreślę dopiero na podstawie dołków z przełomu kwietnia i maja bieżącego roku, czyli granica nieco ponad pułapem dziesięciu centów, dziesięć przecinek cztery, a więc zero dziesięć czterdzieści, więc zasięg nie byłby wcale taki najmniejszy. Trzeba oczywiście tu przypomnieć o jednej rzeczy. Nie należy interpretować świec, które jeszcze się nie domknęły, więc tej dzisiejszej nie należy za bardzo brać pod uwagę, bo to, że teraz, w momencie, w którym ja to nagrywam o godzinie ósmej czterdzieści osiem jesteśmy nieco powyżej, poniżej pułapu dwunastu centów, to nie oznacza, że my ten dzień tak zamknięty, zamkniemy. A być może pojawi się jakaś silna reakcja popytowa. Zwróćcie też uwagę, takim przykładem tego może być świeca ze środy dwudziestego czwartego kwietnia. W pewnym momencie notowania były ponad pułapem trzynastu centów, a koniec końców sesję zamknęliśmy spadkami i zakończyliśmy ją na poziomie poniżej dwunastu centów, więc spora zmienność w trakcie jednej sesji. W zależności od tego, o której godzinie byśmy na taką świecę patrzyli, raz można było odnieść wrażenie, że mamy do czynienia z jakimś gigantycznym popytem, a chwilę później z równie silną podażą, więc nie należy patrzeć na świece, dopóki one się nie domkną. Kolejnym projektem zaproponowanym i kolejnym projektem, który tak naprawdę wskazuje na potencjalny rajd spadkowy, jest Gala. W tym przypadku odbicie od poziomu nieco ponad pięciu centów właściwie zainicjowało obserwowany do dzisiaj rajd spadkowy. Jeżeli ta wyprzedaż będzie kontynuowana, to w mojej ocenie bardzo, bardzo fajnym wsparciem jest tutaj granica poniżej czterech centów, a dokładnie trzy przecinek siedem, czyli zero zero trzy siedemdziesiąt, poziom, który był testowany już tu zdecydowanie wcześniej jako wsparcie, tu jako opór, tu jako wsparcie, znowu wsparcie, znowu, więc myślę, że do tej granicy jak najbardziej Gala może w najbliższym czasie podążać. My, idąc dalej, zerknijmy sobie na notowania Airwave. W tym przypadku no, można dostrzec swego rodzaju odbicie od oporu w wysokości czterdziestu czterech dolarów. Taka pierwsza, niezbyt duża jeszcze wtedy, ale jednak dość wyraźna reakcja podażowa pojawiła nam się już w miniony piątek. Później rynek się chwilę stabilizował, ale dziś o poranku doświadcza on prawie ośmiu i pół procentowego rajdu spadkowego, więc myślę, że Airwave w najbliższym czasie osunie się w rejon no, pierwszego wsparcia. Plus jest taki, że to pierwsze wsparcie jest relatywnie blisko, bo jest to granica trzydziestu sześciu centów. Natomiast jeśli tu się nie zatrzymamy, jeśli w rejonie tych trzydziestu, przepraszam, dolarów, trzydziestu sześciu dolarów, jeśli tu się nie zatrzymamy, jeśli w tym miejscu nie pojawi się jakaś większa presja popytowa wskazująca na odbicie i powrót na ścieżkę wzrostów, tylko zanurkujemy poniżej tych trzydziestu sześciu dolarów, no to notowania mogłyby zmierzać dalej, czy to w kierunku dwudziestu ośmiu dolarów i sześćdziesięciu centów, albo dalej dwudziestu trzech dolarów i również sześćdziesięciu centów. Ok, idźmy dalej. E, I O S Network, projekt, którego kurs odbił się kilka dni temu już od lokalnego oporu w wysokości osiemdziesięciu ośmiu centów i na ten moment zbliża się do wsparcia w wysokości siedemdziesięciu dwóch centów. Jeśli się z tego pułapu odbijemy, no to można by oczekiwać wzrostu ponownie, czy to w rejon osiemdziesięciu ośmiu, e, dalej dziewięćdziesięciu czterech, dziewięćdziesięciu pięciu centów, bądź nawet gdzieś w okolice jednego dolara i czterech pięciu centów. Natomiast jeżeli w tym miejscu nie pojawi się żadna reakcja popytowa, będziemy po prostu spadać, osuniemy się poniżej tego pułapu, no to kolejne wsparcia kreśliłbym odpowiednio w wysokości sześćdziesięciu pięciu i dalej pięćdziesięciu, poniżej pięćdziesięciu sześciu centów, pięćdziesiąt pięć przecinek osiem, a więc zero pięćdziesiąt pięć osiemdziesiąt. Idąc dalej, zerknijmy sobie na to, co dzieje się na notowaniach Prime. No i ten projekt chyba analizujemy w ogóle po raz pierwszy, tak mi się wydaje, że po raz pierwszy. On natomiast osunął się w ostatnim czasie w rejon bardzo fajnego wsparcia. Jest to granica czternastu dolarów dwudziestu centów, jest to dokładnie ten sam poziom, który testowany był już na początku maja. Wtedy się od niego odbijaliśmy. Pytanie, czy tym razem też jakaś reakcja popytowa się pojawi. Na ten moment tego nie wiemy, bo my dopiero zbliżamy się do tego poziomu. Można oczekiwać, że w najbliższym czasie zostanie on dotknięty. Pytanie tylko, czy jakaś reakcja popytowa się pojawi, bo jeśli nie, jeśli zanurkujemy poniżej, to kolejne wsparcie, no ja wyznaczam w rejonie dziesięciu dolarów i osiemdziesięciu centów, choć zwróciłbym Waszą uwagę jeszcze na tą strefę, czyli mniej więcej dwanaście dwadzieścia. Nie wyznaczam tego poziomu na wykresie, nie uważam, żeby był ponadprzeciętnie istotny. W mojej ocenie ta strefa dziesięć osiemdziesiąt jest ważniejsza, ale przyglądałbym się ewentualnemu zachowaniu rynku właśnie w momencie, kiedy notowania będą w rejonie dwunastu plus minus dwunastu dolarów. Dalej właśnie mamy dziesięć osiemdziesiąt, no i w przypadku bardzo pesymistycznego scenariusza nawet sześć pięćdziesiąt. A na koniec tego dzisiejszego spotkania zerknijmy sobie na Moonbeam, projekt, którego kurs zaliczył dość wyraźny rajd spadkowy, osunął się poniżej pięćdziesięciu pięciu centów, czterdziestu jeden, trzydziestu czterech. Później oczywiście doszło do jakiegoś odbicia korekcyjnego, wskutek którego ten ostatni pułap został przetestowany od dołu, więc jako opór. Natomiast no, odbiliśmy się od niego, teraz notujemy spadki i w mojej ocenie, jeżeli chodzi o Moonbeam, to dość istotne znaczenie może mieć to, czy kurs będzie w stanie zanurkować też poniżej obecnie testowanego wsparcia, bo warto spojrzeć na ten wykres z perspektywy interwału czterogodzinnego, wtedy zauważymy, że testujemy właściwie wsparcie wyznaczone na podstawie dołków z przełomu kwietnia i maja, czyli granica powiedzmy dwudziestu sześciu i siedmiu dziesiątych centa mniej więcej. Natomiast jeśli nie zatrzymamy się w tym miejscu, jeśli nie pojawi się tu reakcja popytowa, o, zanurkujemy poniżej, to ta wyprzedaż mogłaby być kontynuowana, no w mojej ocenie nawet w stronę dwudziestu dwóch czy delikatnie powyżej dwudziestu dwóch centów. Tak więc podsumowując, jeśli chodzi o perspektywy krótkoterminowe, Na notowaniach wielu albo w większości właściwie altcoinów sytuacja techniczna przemawia na korzyść kontynuacji rajdu spadkowego. Jeśli chodzi o samego bitcoina, no to testujemy dość ciekawe wsparcie. Póki co nie pojawiła się tu żadna większa presja popytowa, więc też realnym jest scenariusz zakładający kontynuację ruchu spadkowego. Sporo może się zmienić w środę po południu, kiedy poznamy dane dotyczące inflacji konsumenckiej. Mówię, że może, bo niekoniecznie musi, przynajmniej oczekiwania ekonomistów sygnalizują, że raczej zbyt wiele niekoniecznie się, niekoniecznie się zmieni, no bo spadek inflacji z poziomu trzy i pięć do trzy i cztery procent nie jest na tyle spektakularny, żeby nagle miał przyczynić się do jakiejkolwiek rewizji oczekiwań dotyczących przyszłych działań Rezerwy Federalnej, ale tak jak mówię, to, co robi swego rodzaju robotę na rynku, to jest gigantyczna różnica pomiędzy finalnym odczytem a odczytem oczekiwanym, więc czy tym razem doczekamy się jakiejś większej różnicy i większej zmienności napędzonej w ten sposób, dowiemy się w środę po południu. Ja za dziś Wam bardzo, bardzo serdecznie oczywiście dziękuję. Jeśli materiał się podobał, zostawcie proszę łapkę w górę, w komentarzu dajcie znać proszę, jakie coiny chcielibyście, abym przeanalizował dla Was w przyszłym tygodniu. I cóż, my w tym tygodniu słyszymy się jeszcze w środę, słyszymy się w piątek, wtedy spojrzymy sobie na notowania kolejnych kryptowalut, które zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego dla Was. Cześć!